Dlatego nienawidzę lumpeksów. Nazbierało mi się trochę rzeczy, także zapraszam Was na haul. Dalej mamy taki t-shircik polo z H M u i to jest rozmiar M. No, nic dodać, nic ująć. Po prostu taki basic oversize'owy, naprawdę bardzo fajnie leży. Następna rzecz to taka sportowa piłkarska koszulka z Adidasa. No i ona jest oczywiście poliestrowa niestety, ale naprawdę świetnie wygląda i myślę, że do teraz właśnie takich letnich stylówek będzie naprawdę fajnie grała. Następny t-shirt jest z marki Gina Tricot, jest w rozmiarze M, on jest w ogóle nowiutki z metką. No i w sumie stwierdziłam też właśnie, że na lato będzie spoko jako taki basic, czy nawet do chodzenia po domu, bo wygląda całkiem ok. I jest bawełniany, także spoko. I ostatni t-shirt, też taki vintage vibik Rolling Stones, on też jest z H M u, to jest rozmiar M, też jest bawełniany, także myślę, że do stylówek będzie naprawdę fajnie siedział. Taki basic, kremowy topik, no myślę, że właśnie po domu mi się przyda, to jest sto pięćdziesiąt siedem, nie wiem, czy to jest marka, nie wiem w ogóle, o co tu chodzi. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, strzelam, że jest to S K, bo jest dosyć dopasowany na mnie, ale no jest to taki typical basic, którego po prostu potrzebuję, czy właśnie jako bazy do stylówki, czy do chodzenia nawet po domu. Kolejny króciutki topik, on jest w sumie taki bardziej nawet powiedziałabym stanikowy, on jest w ogóle z Worst Behave, także fajnie. Jest to rozmiar S i jak go mierzyłam, to też całkiem spoko wyglądał, także zaraz Wam go pokażę. I ostatnia rzecz to jest taka przepiękna bluzeczka w kratkę. Tutaj na brzuchu ma ona gumkę, więc ta góra tak się fajnie, luźno układa i powiem Wam, że jestem nią naprawdę zachwycona. Dobra, i to by było już wszystko. Jestem mega ciekawa, która rzecz najbardziej Wam siadła, także dajcie mi znać w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym filmie.